Witajcie! Lato w tym roku póki co nas nie rozpieszcza, na całe szczęście deszczowe letnie dni mogą umilić nam giganci streamingowi, którzy to w najbliższych dniach przygotowali dla nas kilka wartych uwagi nowości, ale nie tylko. Zapraszam na szybki przegląd premier na platformach streamingowych. Już w ten piątek, jedenastego lipca, swój debiut miał pierwszy odcinek trzeciego sezonu serialu Fundacja, opartego na serii powieści pod tym samym tytułem. Minęło sto pięćdziesiąt dwa lata, odkąd bohaterowie przechytrzyli złowieszczego imperatora. Teraz jednak będą musieli zmierzyć się z nowym zagrożeniem pod postacią tajemniczego jegomościa, znanego jako Muł. Niezbyt to złowieszcze imię, no ale cóż, pozory potrafią mylić. Trzeci sezon zapowiada się naprawdę dobrze, zresztą osoby, które miały do czynienia z książkowym pierwowzorem, już zacierają rączki na samą myśl o tym, co wydarzy się w tym sezonie. Fundacja to serial przez duże S, który powinien sprawdzić każdy fan gatunku science fiction. Produkcja dostępna jest na platformie Apple T V plus. Trzeci sezon, podobnie jak poprzednie, będzie liczył dziesięć odcinków, które będą ukazywać się w każdy kolejny piątek. szesnastego lipca w środę na Prime Video zadebiutują dwa pierwsze odcinki trzeciego i zarazem finałowego sezonu serialu Tego lata stałam się piękna. Serial jest adaptacją powieści Jenny Han i opowiada o miłosnym trójkącie między Bailey a braćmi Fisher. W finałowym sezonie miłość głównej bohaterki zostanie wystawiona na kolejną próbę, kiedy to na horyzoncie pojawia się jej pierwsza miłość. I chyba szczerze trzeba oczekiwać po prostu więcej tego samego. Jeśli polubiliście bohaterów przy okazji sezonu pierwszego i drugiego, to pewnie nie możecie się doczekać finału. Romanse dla nastolatków to trochę nie moja para kaloszy, ale na pewno znajdą się fani. Do sprawdzenia od szesnastego lipca na Prime Video.
Życie jest za krótkie, żeby nie spędzić go z ukochaną osobą.
I'm looking at this girl who went off El Capitan.
Another tourist got too close to the edge.
Z kolei platforma Netflix siedemnastego lipca zaoferuje nam nowy serial kryminalny pod tytułem Dzikość. Historia opowiada o agencie specjalnym, któremu zostanie powierzona sprawa tajemniczego morderstwa, które miało miejsce na terenie Parku Narodowego. Sprawa ta nie tylko odkryje mroczne sekrety, ale także zmusi agenta Turnera do zmierzenia się ze swoją przeszłością. W głównych rolach Eric Bana oraz znany między innymi z serii Park Jurajski Sam Neill. I serial zapowiada się jako trzymający w napięciu thriller. Może będzie to produkcja warta uwagi nie tylko ze względu na ciekawą obsadę. A sam serial będzie dostępny od siedemnastego lipca na platformie Netflix.
I got this thing, I can tell when someone's lying. It's kind of a thing I do. So, who are you?
Trochę czasu musiało upłynąć, zanim doczekaliśmy się kontynuacji serialu Poker Face, ale na szczęście oczekiwanie już niemal dobiega końca. Dalsze przygody dość specyficznej Charlie, która to podróżuje przez Stany Zjednoczone, będziemy mogli śledzić już od siedemnastego lipca. Poker Face to serial w starym dobrym stylu, gdzie każdy odcinek przedstawia nam jedną kryminalną zagadkę, na którą Charlie będzie napotykać podczas swojej podróży. Za serial odpowiedzialny jest Rian Johnson, więc jeśli podobały wam się takie tytuły jak Glass Onion czy Na noże, to nie możecie przejść obok tego tytułu obojętnie. Na początek SkyShowtime udostępni nam trzy pierwsze odcinki drugiego sezonu, a kolejne będą ukazywać się w tygodniowych odstępach.
I think I might be foolproof.
Game on, Charlie Cale.
Barracuda!
Wanna go out and have some fun and kick some ass?
All right, come on, let's kick some ass.
A na koniec powrót do klasyki, bo także siedemnastego lipca i także na platformie SkyShowtime będziemy mogli przypomnieć sobie albo zapoznać się po raz pierwszy z jednym z najbardziej kultowych seriali ostatnich lat. A mianowicie chodzi mi o serial W garniturach. SkyShowtime udostępni wszystkie dziewięć sezonów, więc może to będzie właśnie dobry moment, aby nadrobić perypetie genialnych prawników. A może część z Was będzie chciało dopiero sprawdzić ten tytuł? Dajcie znać w komentarzu.
Appreciate it. Thanks, Robin. Oh, you're welcome, Batman.
I tak przedstawiają się naszym zdaniem najciekawsze nowości zbliżającego się tygodnia na platformach streamingowych. Dajcie znać, który tytuł Was najbardziej interesuje. Ja przyznam szczerze, bardzo czekam na nowy Poker Face. Uważam, że to tytuł, który idealnie sprawdza się w tygodniowych odstępach. Pamiętajcie zostawić łapki w górę pod tym materiałem, no i jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie także suba, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie i do zobaczenia.